Pan Stanisław Tabak, trener zespołu e, BABRAL i Tabak Trzciana. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Musiałem się chwilę zastanowić, bo macie bardzo długą nazwę.
No niestety, taka nazwa to już powstała od samego początku. Powstała połączenia dwóch nazwisk, mojego oczywiście, kolegi. No i do dzisiaj po prostu reprezentujemy nazwiskami i również reprezentujemy jako klub sportowy Trzciana.
To proszę powiedzieć, jak w takim razie pana zespół reprezentuje w Lidze Europy, ponieważ bardzo, bardzo duży sukces.
No, w pierwszym meczu fajnie udało się zwyciężyć. Naprawdę renomowane zespoły tutaj przychodzą tutaj. Pierwszy raz udało się nam tym rocznikiem awansować do Ligi Europy dwa trzynaście. Turniej bardzo fajnie zorganizowany, zespoły naprawdę na dobrym poziomie. Czekamy, co będzie dalej.
Czy jeden plus jest pan w stanie wskazać, taki największy plus turnieju Smoka?
No, oczywiście, drużyny zagraniczne zdecydowanie podnoszą poziom tych rozgrywek. No i naprawdę ten turniej z roku na rok coraz lepiej się prezentuje. Chcielibyśmy dalej uczestniczyć w tych turniejach.
Czy turniej Smoka traktujecie jako wyznacznik, sprawdzacie progres na podstawie tego turnieju?
Po prostu my w tym turnieju przygotowujemy się po prostu do rozgrywek w ligach, ale to traktujemy bardzo też poważnie, ucząc chłopców techniki, przyjęcia podania, ustawienia w czwórkach, w piątkach, w szóstkach. Także tutaj same plusy.
Czy trenujecie też w takim ustawieniu cztery plus jeden, czy raczej to jest niespotykane?
My preferujemy ustawienie diamentu, czyli jeden dwa jeden. Tak to uczymy, może nie wszystkie drużyny tak, chłopcy potrafią jeszcze tak grać, bo chodzi o roczniki młodsze, bo my mamy tutaj dużo chłopców dwa czternaście, ale chłopcy pomalutku zaczynają zazębiać i zobaczymy, co będzie dalej.
Zobaczymy w takim razie, co wyjdzie z tego pierwszego zwycięstwa w Lidze Europy. Pan Stanisław Tabak był naszym gościem, trener zespołu BABRAL i Tabak Trzciana.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.